Pandemia bardzo wpłynęła na nasze życie. Najbardziej brakowało chyba kontaktu z przyjaciółmi, ze znajomymi, żeby się spotkać, bo nie było takiej możliwości, tak? Mam wielu znajomych, gdzie bardzo często się spotykamy, a przez to musieliśmy się spotykać przez jakieś wideokonferencje i tak dalej. Pozytywem jest to, że można było usiąść, porozmawiać, więcej czasu spędzić z dzieckiem, no z małżonką, tak? Staraliśmy się, jakby to powiedzieć, bardziej zadbać o siebie. Te wszystkie to, co firma zrobiła, czyli udostępniła nam środki do dezynfekcji, udostępniła nam maseczki. Firma się dostosowała do tego, bo praktycznie bez tam jednego miesiąca, bodajże w tamtym roku, na przełomie marca i kwietnia, pracowaliśmy cały rok. Staraliśmy się wszyscy, ja i moi koledzy, dajmy na to pracować tak, jak pracowaliśmy do tej pory. Dowiedziałem się tego, że starają się dbać o pracowników, o ich zdrowie i bezpieczeństwo. To, co firma zrobiła, czyli udostępniła nam środki do dezynfekcji, udostępniła nam maseczki. Niejednokrotnie dostawaliśmy maile, jak mamy się zachowywać. Są stworzone bodajże, z tego co wiem, dwa miejsca, w których, dajmy na to, jeżeli komuś coś się słabiej stanie, to jest oddelegowane w takie miejsce, tak zwana izolatka. To też jest zabezpieczenie dla pracowników, tak? Nie mam takiego rozpoznania siebie, żeby coś się we mnie zmieniło w ogóle. Starałem się być naturalny przez cały okres tej pandemii. Mam nadzieję, że to się jak najszybciej zakończy, ale czy ja się zmieniłem, to powinni ocenić inne osoby. Żebyśmy szli do przodu i nie przejmowali się tym, co było za nami, ale patrzyli w przyszłość, że będzie jeszcze lepiej. To postaram się z małżonką i z dzieckiem gdzieś wyjechać na wspaniałe wakacje. Ze względu na to, że może przyjść taki okres czasu, że przez niezaszczepienie się nie będziemy mogli na przykład wejść na basen, wejść do kina, do restauracji. Piłka nożna jest u mnie w rodzinie od, od dzieciństwa, tak? Nie tylko duże wydarzenia, bo mówiąc szczerze, ostatnio mam znajomą, która też szko- do szkoły filmowej czy reporterskiej poszła i robiła z nami na przykład taki wywiad ze mną, z moim tatą, z moim dzieckiem, bo jesteśmy pokoleniową, jakby trzy pokolenia kibiców, którzy kibicują na przykład jednej drużynie w Łodzi, tak?